Iwona Tokarska, witam Państwa serdecznie. A moim gościem w kawiarence jest dziś siostra Aldona Skrzypiec, jałmużnik biskupa opolskiego. Witam serdecznie.
Witam.
Siostro, zrobiło się już chłodno na zewnątrz, co oznacza, że zbliża się ten najtrudniejszy czas dla osób ubogich, bezdomnych. Czy zimę czuć już w Domu Nadziei?
No myślę, że tak powoli już tak, że zwiększa się też ruch, zwiększa się zapotrzebowanie na takie produkty jak ciepłe koce, kurtki, zimowe obuwie, więc w tym względzie no już widzimy, że ten trudny okres już się zaczyna. Też jest zupa ciepła, którą serwujemy po południu w Domu Nadziei, no też cieszy się już większym powodzeniem niż to było w okresie letnim.
Dom Nadziei w sumie działa już ponad rok i zapewne ma swoich stałych bywalców, ale czy jest tak, że jesienią pojawiają się też te nowe osoby, które wcześniej były nieco zdystansowane?
To znaczy myślę, że oprócz takich stałych bywalców, których też znamy już od kilku lat, z którymi spotykaliśmy się już też wcześniej na ulicach Opola, to są też osoby, jest też duża rotacja osób. Są też takie osoby, które no, są przejazdem w Opolu, czy przyjeżdżają do Opola z różnych względów, jakoś tak się tutaj w tym mieście znajdują. No i taką pocztą pantoflową też te informacje się rozchodzą, że jest taki dom, że można tam skorzystać z posiłku. No ale też można uzyskać każdą inną pomoc konkretną. No i też chyba cieszą się zainteresowaniem różne zajęcia, które też są prowadzone, czy to warsztaty, czy jakieś zajęcia kulinarne, więc
No właśnie, bo to nie tylko posiłek, ale coś też dla duszy tam się znajduje.
tak, to znaczy się mamy 2 dni takie terapeutyczne, to jest taka grupa, na którą zapisujemy konkretne osoby, to jest taka grupa około 20 osób i w poniedziałki i piątki takie zajęcia terapeutyczne są prowadzone właśnie w Domu Nadziei. To jest w ramach takiej profilaktyki antyalkoholowej. Natomiast pozostałe dni, czyli wtorek, środę, czwartek i sobotę, dom jest otwarty dla wszystkich. Więc każdy tak naprawdę może przyjść i z tej pomocy skorzystać. Może się też włączyć w to wszystko, co dzieje się w Domu Nadziei, a myślę, że takich no, ciekawych inicjatyw też nie brakuje. Ostatnio rozpoczęliśmy na przykład albo w czwartki, albo we wtorki, bo to jest troszkę ruchome, taki cykl katechez, które prowadzi ksiądz Marcin Ogiolda, właśnie dedykowany takim osobom, które korzystają z Domu Nadziei. No i musimy powiedzieć, że rzeczywiście to chyba był strzał w dziesiątkę, że one się cieszą takim dość dużym powodzeniem, nawet pytają osoby, kiedy będzie kolejna katecheza. No i też w tym czasie między śniadaniem a obiadem są takie 2 godziny, kiedy możemy no, poświęcić im też więcej czasu, tak indywidualnie, zająć się konkretnym człowiekiem.
Dlatego, że mamy dwie osoby zatrudnione jako asystenci osób bezdomnych, więc takie wszystkie sprawy formalne, administracyjne, urzędowe, to jest też czas na to, ale też taki czas, który zostaje, no to na przykład ostatnio było pieczenie rogalików, które nasi podopieczni serwowali w ramach Światowego Dnia Ubogich. Teraz szykuje się kolejna akcja, ale ona będzie już w takich godzinach popołudniowych. Jest jakaś zbiórka na chore dziecko. Będzie taki kiermasz, chyba bodajże w Jarnołtówku, nie w Opolu. No i nasi podopieczni też właśnie chcemy wraz z nimi upiec rogaliki właśnie na ten kiermasz, które będą, celem jest właśnie zbiórka na potrzebujących, na chore dziecko.
Czyli udaje się tę grupę nie dość, że nakarmić, to jeszcze zintegrować, zaktywizować do różnych działań.
No myślę, że to jest też ważne, nie? Żeby im też pokazać takie cenne zasoby, które oni mają w sobie, nie? Że można, nikt nie jest tak biedny, żeby nie miał się czymkolwiek podzielić, nie? Że każdy ma dwie ręce, swój czas, który może też ofiarować drugiemu człowiekowi. I myślę, że to też daje ogromną satysfakcję i im, i nam.
Proszę siostrę, a co zrobić, kiedy spotkamy na ulicy osobę błagającą nas o złotówkę, o 2 złote, która wręcz żebra, tak, o to, żebyśmy jakieś pieniądze z portfela wyciągnęli i właśnie jej przekazali? Czy to jest dobry pomysł na pomoc właśnie takim osobom, czy jednak powinniśmy kupić jedzenie, a być może taki dobrobon wręczyć?
No więc właśnie, no też nauczeni doświadczeniem, że ta przysłowiowa słodówka, no niestety wśród osób uzależnionych, no niestety będzie przeznaczona na alkohol. W większości przypadków, bo może ktoś rzeczywiście potrzebować na jedzenie, tego nie możemy nigdy wykluczyć. Natomiast chyba takim pierwszym ważną rzeczą to jest zatrzymanie się przy tej osobie, że to danie takie bezmyślne tej złotówki niczego nie rozwiązuje. Ono może ewentualnie zaspokoić naszą potrzebę pomagania i nas świetnie zadowolić, natomiast no niekoniecznie pomoże tej osobie. Więc myślę, że to zatrzymanie się i rozpoczęcie rozmowy, dialogu z tą osobą już jest pierwszym ważnym krokiem. Przede wszystkim my tą osobę zauważamy. Ona już przestaje być trochę anonimowa, więc już jest szansa na to, że wydarzy się coś dobrego i w życiu tej osoby, ale też w naszym życiu. I myślę, że to jest pierwszy krok. I dopiero z tej rozmowy tak naprawdę, z tego spotkania rodzi się konkretna pomoc, bo jeżeli ta osoba naprawdę jest głodna, to ona chętnie pójdzie z nami do sklepu i pozwoli sobie kupić jedzenie.
Tak jest.
I myślę, że to jest bardzo, bardzo konkretny krok, który możemy uczynić. Oczywiście może nie zawsze mamy czas, żeby szukać w okolicy sklepu, żeby pójść. Można taką osobę właśnie też skierować do Domu Nadziei.
Ale właśnie od minionego roku wprowadziliśmy też na opolski rynek tak zwane dobrobony. Mamy podpisaną umowę z kilkunastoma sklepami spożywczymi i z aptekami w Opolu. I te dobrobony i spożywcze, i odzieżowe też, ale też apteczne, można nabyć w opolskich parafiach, można też je nabyć w Domu Nadziei. I mając taki dobrobon na przykład w portfelu, no można go podarować osobie potrzebującej i wtedy mamy pewność, że to nie zostanie wymienione na alkohol czy na używki, bo taki jest po prostu projekt, że te pieniążki są tylko ściśle na ten cel, jaki jest napisany na dobrobonie. Osoba dostaje też karteczkę z informacją, w jakich sklepach może go zrealizować i co jest też ważne, wydłuża się, ale co jest też ważne, nie dostanie reszty.
Pewnie ta lista się wydłuża cały czas, tak?
Na przykład jeżeli dostaje dobrobon za 10 zł, a zrobi zakupy za, nie wiem, 9,30, to nie dostanie tych 70 groszy.
Aha.
Te 70 groszy wraca jakby do nas i my je możemy spożytkować dla kolejnej osoby potrzebującej.
Uważam, że inicjatywa jest słuszna i zapewne już owocuje.
Owocuje i rzeczywiście jeszcze może jest mało znana wśród mieszkańców Opola, jeszcze chyba trzeba czasu, zanim to jakoś tam wejdzie bardziej. Natomiast osoby, które z tego korzystają i osoby, które w ten sposób pomagają innym, no widzą w tym też jakiś sens. I myślę, że to jest nie tylko dla osób bezdomnych, takie, które żebrzą na ulicy, ale też mamy takie doświadczenie i to akurat jakby zawierając umowę ze sklepami, kiedyś jedna z pań ekspedientek podzieliła się taką swoją radością, że chyba na parafii takim osobom ubogim, potrzebującym były rozdawane te dobrobony w takiej dzielnicy Opola. No i mówi, że ogromną radością było to, kiedy starsza pani przyjechała sobie na rowerze, pewnie pani, której się nie przelewa, która po opłaceniu rachunków i wykupieniu leków niewiele jej na życie zostaje. No i z tym dobrobonem za 50 zł przyszła do cukierni i miała taką radość móc sobie wybrać po prostu takie ciasteczko czy taki chlebek, że to nie jest, że dajemy paczkę, w której jest standardowo coś tam, kilo mąki, kilo ryżu, kilo cukru, tylko że ona miała prawo wyboru, nie? Że to też było dla niej ogromną radością. I myślę, że to jest też taki dodatkowy element właśnie tych dobrobonów.
Jak pozyskać taki dobrobon? Trzeba do Domu Nadziei się udać?
Właśnie w Domu Nadziei, ale też w opolskich parafiach można pytać o te dobrobony.
Rozumiem, że kwotę też możemy sobie wybrać.
Tak, one mają różne nominały, bodajże od 2 do 100 złotych.
Siostra, a wróćmy jeszcze do śniadań, które są organizowane w Domu Nadziei. Jakie zasady obowiązują, żeby w ogóle można było skorzystać z takiego posiłku?
To znaczy, no przede wszystkim osoba musi chcieć przyjść, tak, do Domu Nadziei. No takim kryterium dom jest dedykowany głównie osobom skrajnie ubogim, też takim, które no nie mają możliwości, bądź nie chcą, bądź nie mogą korzystać z jakiejś innej pomocy instytucjonalnej, której w mieście też nie brakuje.
Ale czy trzeba podobnie jak w noclegowni być trzeźwym?
Natomiast tak, znaczy wprowadziliśmy też taki warunek, też z szacunku do osób, które korzystają właśnie z tego, żeby to miejsce było też bezpieczne, żeby było przyjazne osobom, które przychodzą i chcą w spokoju spożyć posiłek, no to wprowadziliśmy wymóg trzeźwości. Oczywiście tam mamy małą granicę tolerancji, ale generalnie no, nie wpuszczamy osób pijanych.
Tolerancji?
Ale też widzimy z czasem, jak to też owocuje, że ktoś przychodzi przez kilka dni, awanturując się, dobijając się, no bo jemu się należy. No i jakby to też jest trochę takie wychowawcze, że my mu pokazujemy, owszem, przyjdź, ale wtedy, kiedy będziesz trzeźwy. No w tych godzinach rannych chociaż trochę wysiłków to włożyć, żeby móc przyjść, no mieć tam te minimum i skorzystać właśnie. No myślę, że warto, że ta nagroda też dla nich jest duża, że w takim przyjaznym środowisku pyszne śniadanie, bo naprawdę nasze śniadania to nie jest bułka ze smalcem, tylko to są czasami lasagne, czasami kiełbaski na ciepło, więc te posiłki są naprawdę obfite. Oczywiście wszystko jest podarowane od ludzi dobrej woli, więc dzielimy się tym, co po prostu sami dostajemy.
Siostra Aldono, jeśli w tym takim właśnie zimowym czasie, od którego wyszłyśmy właśnie w naszą dyskusję, czy jeśli spotkamy kogoś potrzebującego na ulicy, możemy zadzwonić do Domu Nadziei i poinformować, że właśnie spotkaliśmy taką osobę, że chcielibyśmy jej jakoś pomóc?
Tak, tak, oczywiście nasz numer też jest dostępny i na stronie Stowarzyszenia Nadzieja, i na Facebooku, na fanpage'u Śniadanie z Nadzieją. Jest taki nasz dyżurny telefon i można z niego też skorzystać. Można też osobie po prostu wskazać adres Książąt Opolskich 44 i taką osobę też do nas skierować.
Serdecznie dziękuję za te wszystkie rady. Moim i Państwa gościem była siostra Aldona Skrzypiec, jałmużnik biskupa opolskiego. Dziękuję.
Dziękuję, szczęść Boże.
A ja Państwu dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.